Wiele kobiet po 50 myśli, że nie ma już mocy. A ostatnio pokazałam Ci jednak, że jest zupełnie inaczej. Prawda jest taka, że każda z nas ma swoją moc. Tylko po prostu przestała z niej korzystać. Nie dlatego, że nie może, tylko dlatego, że przez lata uczyła się żyć nie dla siebie. Dlatego dzisiaj pokażę Ci trzy bardzo proste, bardzo życiowe słowa, które sprawiają, że Twoja wewnętrzna moc zaczyna działać praktycznie, a nie tylko w teorii. Więc zaczyna działać dla Ciebie, a nie przeciwko Tobie. Ja nazywam się Dorota Kula, jestem kobietą w wieku eleganckim, która w sposób praktyczny, bardzo prosty pokazuje innym kobietom w wieku eleganckim, ale nie tylko, jak żyć w sposób szczęśliwy, radosny, spełniony, jak podążać za swoim głosem i żyć na własnych warunkach. I chcę Ci dzisiaj powiedzieć, że Twoja wewnętrzna moc to nie jest coś magicznego. To nie jest siła charakteru ani ciągłe bycie silną. To jest moment, w którym Twoje życie zaczyna po prostu iść w tym samym kierunku, co Ty. I co to znaczy? To znaczy, że Twoje życie wygląda tak, jak Ty tego chcesz i Twoje życie podąża za Tobą, za Twoimi pragnieniami, wartościami i potrzebami. Jednak, żeby tak się stało, potrzebne są trzy rzeczy. I nie są to afirmacje, nie jest to motywacja, tylko trzy bardzo konkretne obszary. I zanim do nich przejdę, to chciałam Ci tylko przypomnieć, że możesz oczywiście tutaj komentować, dzielić się swoimi przemyśleniami. Możesz również zadawać pytania lub odpowiadać na pytania, które tutaj usłyszysz. Możesz też robić praktyczne ćwiczenia, bo takie również będą. Zanim przejdziemy dalej, ja napiję się wody, więc jak Ty coś masz do picia, to też się napij. No i teraz powiem Ci o pierwszym słowie i pierwszym obszarze. To bardzo proste słowo i krótkie, ale bardzo ważne. To słowo ja. Tak, nie przesłyszałaś się. To słowo ja. Bo kiedy mówimy o praktycznym korzystaniu ze swojej wewnętrznej mocy, wszystko zaczyna się właśnie od tego słowa. Od słowa ja. I ja to nie jest egoizm, bo tutaj nie chodzi o stawianie się ponad innymi, czy jakoś nadmierne rozczulanie się nad sobą, tylko to jest taki moment, w którym wreszcie przestajesz sama siebie pomijać. Bo bardzo wiele kobiet przez całe lata żyje w takim trybie najpierw inni, Potem obowiązki, potem jak już wszystko zrobię, a ja gdzieś tam na końcu listy, a może w ogóle wcale. I podam Ci taki mój przykład, jak to u mnie było. U mnie też tak było. Do pewnego momentu, aż któregoś dnia jedna osoba zadała mi takie pytanie. Czego ty, co jest, albo inaczej, kto jest dla ciebie najważniejszy? Takie było pytanie. No i oczywiście wymieniłam szereg różnych osób, całą plejadę gwiazd, począwszy od mojej rodziny, poprzez wszystkich dookoła. No i ta osoba zapytała mnie po raz kolejny. No dobrze, fajnie, że wszystko wymieniłaś, ale powiedz jeszcze raz, kto jest dla ciebie najważniejszy? No i znowu zaczęłam wymieniać, no ale już w połowie tego wymieniania zatrzymałam się, bo ta osoba już widziałam po jej minie, że nie takiej odpowiedzi oczekuje. No i zadała mi po raz kolejny to samo pytanie. Zastanów się, kto jest dla ciebie najważniejszy. I doszłam do takiego punktu, że powiedziałam, nie wiem. No i ona wtedy powiedziała mi, a wiesz, jaka powinna być odpowiedź? Ja mówię, nie mam pojęcia. Ona powiedziała mi wtedy, powinnaś na to pytanie odpowiedzieć ja. <laughs> I niby takie proste, ale dla mnie wtedy było to nie do przeskoczenia. Więc wiem o tym, że pewnie u ciebie jest podobnie, a być może nie, ale wiem, znam wiele kobiet, które właśnie myślały czy myślą nadal podobnie jak ja. Natomiast dzisiaj już wiem, że bez tego mojego ja nie ma mojej mocy, a bez tego twojego ja nie ma twojej mocy. Bez tego twojego kim jestem, życie jest tylko funkcjonowaniem, a nie prawdziwym życiem. Bo twoje ja to jest twoja świadomość. Świadomość czego? No świadomość tego, czego chcesz, co jest dla ciebie ważne, albo czego już nie chcesz, czego już na przykład dalej nie chcę dźwigać, nie chcę nosić ze sobą. I to jest taki moment, w którym przestajesz pytać wszystkich dookoła, co powinnaś zrobić, i zaczynasz pytać samą siebie, czy to, co ja robię, jest w zgodzie ze mną, <laughs> ze mną samą. Bo twoja moc zaczyna się właśnie tam, gdzie ty uznajesz siebie samą za ważną. I to nie jutro, nie kiedy dzieci dorosną, nie kiedy będzie spokojniej i nie kiedy przejdziesz na emeryturę, tylko teraz. Bo kiedy mówisz sobie, ja się liczę, ja jestem ważna dla siebie, to Twoja wewnętrzna moc przestaje spać, tylko zaczyna działać. I teraz mam dla Ciebie takie krótkie zadanie. Poproszę Cię, czy zaproszę Cię do takiego mojego krótkiego ćwiczenia. Jeśli możesz w tym momencie, to zamknij na chwilę oczy. A jeśli nie możesz zamknąć oczu, to po prostu odłącz się na chwilę myślami od wszystkiego, co się dzieje dookoła i zadaj sobie, będąc przez chwilę właśnie w takim skupieniu i ciszy, jedno pytanie. Czego ja w tej chwili tak naprawdę chcę? Ale nie chodzi o to, czego nie wypada. Nie chodzi o to, czego oczekują ode mnie inni, tylko czego ja chcę. I pozwól sobie, żeby pojawiła się pierwsza odpowiedź. Wcale jej nie poprawiaj, nie oceniaj, tylko pozwól, żeby się po prostu pojawiła. A teraz zadaj sobie jeszcze jedno pytanie. Na co już dłużej nie chcę się godzić? Na co już dłużej nie daję zgody? I to, co pojawi się, nawet jeśli jest niewygodne, to jest właśnie głos Twojego ja. Możesz to ćwiczenie powtarzać wiele razy w różnych sytuacjach, tylko pamiętaj jedno: Twoja wewnętrzna moc zaczyna działać wtedy, kiedy Ty przestajesz ją wreszcie zagłuszać, zaczynasz jej słuchać i słuchać tego wewnętrznego głosu. No i drugie słowo, które jest bardzo szybko podąża za tym właśnie ja, to jest zgoda. To jest drugie słowo i drugi filar tego wszystkiego. Czyli zgoda, a więc takie wewnętrzne pozwolenie sobie po prostu na bycie sobą. Ja Tobie muszę to powiedzieć bardzo wyraźnie, bo wiele osób tego nie rozumie, że taka zgoda to nie jest słabość i nie rezygnacja i nie poddanie się, tylko to jest taki moment, w którym Ty przestajesz walczyć wreszcie sama ze sobą. Bo zobacz, wiele kobiet ma już taką świadomość tego, kim są, ale nie dają sobie pozwolenia. Wiedzą, czego chcą, czują, kim chcą być, ale w środku, tu, w sercu, słyszą takie zdania. To za późno, to nie wypada, bo co ludzie powiedzą, a ile ty masz lat? I kiedy to zaczynasz słyszeć w głowie, to pojawiają się wątpliwości. I wtedy cała moc, którą masz, idzie na wewnętrzną walkę samej ze sobą, zamiast na wspieranie ciebie. Działa to przeciwko tobie, a nie dla ciebie. Dlatego tak potrzebna jest właśnie ta twoja zgoda, bo zgoda to po prostu takie powiedzenie sobie: okej, tak, mogę tak zrobić, mogę taka być, mam prawo chcieć więcej i tak wybieram życie po prostu po swojemu, nieważne co inni myślą i mówią. I dopiero wtedy, kiedy pojawia się Twoja zgoda właśnie na to i pozwalasz sobie być naprawdę sobą, to Twoja moc przestaje Cię blokować i zaczyna płynąć i wtedy działa właśnie dla Ciebie. No i takie ćwiczenie znowu do tego słowa. Zaproszę Cię właśnie do tego, żebyś teraz wzięła spokojny oddech i dokończyła w myślach takie zdanie. Daję sobie zgodę na. I teraz niech pojawi się pierwsze zdanie, jakie przyjdzie do Ciebie. Może to być różnie, prawda? Może być to na przykład bycie sobą, albo na zmianę, na odpoczynek, na powiedzenie nie, albo wreszcie życie na tak. Na tak, jak Ty to czujesz. I teraz zauważ jedno, czy to zdanie przynosi Ci ulgę, czy napięcie. Bo jeśli przynosi Ci ulgę, to jest właśnie dokładnie ta zgoda, której Twoja moc w tym momencie potrzebowała, a jeśli pojawi się napięcie, to jest to znak dla Ciebie, że właśnie tam jest ten punkt, gdzie powinnaś zrobić miejsce na samą siebie. No i trzecie słowo w tym temacie to ruch. I teraz co ja rozumiem pod słowem ruch? Dla mnie ruch to po prostu decyzja, która uruchamia Twoją moc. I tutaj chcę Ci powiedzieć coś bardzo ważnego. Twoja moc wcale nie potrzebuje idealnego planu i nie potrzebuje gotowości w 100%. Nie potrzebuje też pewności. Ona potrzebuje ruchu, a więc działania. Dlaczego? Bo wiedza bez działania staje się bezużyteczna, a świadomość bez działania zostaje po prostu tylko myślą. Zgoda bez tego działania, bez tego ruchu zostaje tylko nic nieznaczącą obietnicą, a moc bez ruchu usypia, po prostu nie działa.
I ten ruch to jest właśnie ten moment, w którym przestajesz wszystko analizować i robisz pierwszy, może nawet mały krok, nawet jeśli nie wiesz tak do końca jeszcze, dokąd cię to zaprowadzi, ale robisz ten jeden mały krok. I żeby była jasność, tu nie chodzi o jakąś rewolucję, nie chodzi o wielkie decyzje, nie chodzi o sygnał wysłany do wszechświata, tylko chodzi o sygnał taki wysłany do samej siebie. I jaki to jest sygnał? No właśnie taki, że ja jestem ważna, że biorę swoje życie w swoje ręce. Właśnie wtedy Twoja moc zaczyna z Tobą współpracować. No i teraz oczywiście krótkie ćwiczenie. Mam nadzieję, że uda nam się to zrobić. Pomyśl o jednej rzeczy, o której wiesz, że jest dla Ciebie ważna, ale odkładasz ją już od bardzo dawna. I odpowiedz sobie na pytanie, jaki najmniejszy ruch mogę zrobić w ciągu kilku 24 godzin, żeby właśnie tą rzecz zrobić albo zacząć robić. I nie jutro, nie kiedyś, nie jak będę gotowa, tylko zrób to dzisiaj albo jutro. I to może być tylko jedna jakaś rozmowa, jakaś jedna decyzja, taka mała nawet. Jedno nie, albo jedno tak, albo jeden krok w stronę siebie. Taki mały ruch, który po prostu uruchomi Twoją moc. I on ma być taki prawdziwy, bo każda taka moc, każdy taki ruch w kierunku Twojej mocy uruchamia się tylko i wyłącznie przez działanie. Taka moc, którą masz w sobie, możesz ją w ten sposób tylko uruchomić poprzez małe działania. Takie małe, niewielkie i wydaje się, że bez znaczenia. A jednak te małe działania właśnie, one mają moc. No i teraz podsumujmy, bo dzisiaj pokazałam Ci trzy takie słowa, które są kluczem do praktycznego wykorzystania Twojej wewnętrznej mocy. I to jest ja w rozumieniu siebie, swoich potrzeb, pragnień czy marzeń, bo bez tego niestety nie wiesz, w którym kierunku skierować tą swoją moc. Drugie słowo to była zgoda, czyli pozwolenie sobie na bycie sobą, życie po swojemu, bez porównań i oczekiwań innych. No i trzecie słowo to ruch, czyli taki pierwszy Twój mały krok, który uruchamia Twoją moc, bo działania nawet Takie małe, mogą uruchomić największą świadomość, która poruszy całą Twoją moc, a bez tego sama świadomość zostaje tylko myślą i o tym pamiętaj. Twoja moc zawsze była przy Tobie, a teraz jeszcze masz już energię i dzisiaj dałam Ci narzędzia, żeby rozbudzić i wykorzystać tą swoją moc w takim codziennym życiu, w codziennych działaniach po prostu. No i na zakończenie to chciałam Ci powiedzieć, a właściwie zachęcić Cię, żebyś nie czekała na idealny moment i nie planuj, nie odkładaj, nie analizuj bez końca, tylko wybierz jedną rzecz, na którą masz wpływ i zrób ten mały pierwszy krok dzisiaj albo jutro. To właśnie jest takie praktyczne korzystanie z Twojej własnej mocy. A jeśli ten live Ci się spodobał, zainspirował Cię w jakikolwiek sposób, to zostań ze mną na kolejnych spotkaniach, bo razem będziemy odkrywać coraz więcej sposobów na życie w zgodzie ze sobą, pełne mocy i energii, a za tydzień w poniedziałek 12 stycznia o godzinie 19:03 zajmiemy się tematem trzech słów na temat tego, jak w pełni być sobą. Więc jeśli jesteś zainteresowana tym tematem, to bardzo Cię serdecznie zapraszam, bo to będzie kontynuacja dzisiejszego live'a. I jeśli Ci się to podobało, co tutaj mówiłam, możesz też udostępnić innym osobom, ale sama zostaw po sobie ślad, serduszko albo jakieś słowo, które może dzisiaj wyciągnęłaś z tego live'a i ono z Tobą zarezonowało, więc napisz mi w komentarzu, co za sobą dzisiaj zabierasz, a jeśli chcesz, żebym w trzech słowach odniosła się do tego tematu, który Ciebie gdzieś tam gniecie, to napisz do mnie w komentarzu albo na Messenger, a ja zajmę się tym tematem z chęcią. A Tobie życzę wszystkiego dobrego w nowym roku 2026. Niech on będzie pełen Twojej mocy i do zobaczenia już za tydzień w następnym odcinku Trzy Słowa o.